Ekosia i Przyszłek eko przyszłość znają, odpadów segregacji skuteczność ogłaszają. Ekosia i Przyszłek misję recyklingu mają i dzięki nim już dzieci zasady poznają.
Jak ja się cieszę, że poznałam przyszłka. Pomoże mi ocalić ziemię. W podziękowaniu za to, że mi pomaga, zrobię coś dobrego do jedzenia. Pozbieram jagody i ulepię pierogi. Będzie zachwycony.
Ratunku! A! Ojejku, jejku! A!
O, o nie, nie, nie! Tylko nie to! R, r, ratunku! Co tu się wydarzyło? Zwierzęta są przerażone. Ale dlaczego?
Hej, to ty rozrzucasz śmieci w lesie?
Ja? Nie, nigdy w życiu!
Ktoś w nocy przywiózł tu śmieci. Spójrz, butelki szklane odbijają promienie słońca. Zaraz dojdzie do pożaru.
Natychmiast trzeba to ugasić. Zagrożenie pożarem zażegnane. Opowiedzcie mi proszę, co tu się dzieje.
Jak no, jak no, jak to tak? Przecież stał tu zawsze znak. Dobrze wiedzą o tym dzieci, nie zostawiaj w lesie śmieci.
Spójrz dokładnie, jestem dzik. Może słyszał ktoś mój ryk. W łapę szkło mi się dziś wbiło, to mi bardzo zaszkodziło.
Jak no, jak no, jak to tak? Przecież stał tu zawsze znak. Dobrze wiedzą o tym dzieci, nie zostawiaj w lesie śmieci.
Tu zwierzęta zamieszkują, różne śmieci odnajdują. Stos butelek szklanych w lesie wielkie zagrożenie niesie.
Jak no, jak no, jak to tak? Przecież stał tu zawsze znak. Dobrze wiedzą o tym dzieci, nie zostawiaj w lesie śmieci.
Lis wiewiórka protestują, segregację proponują. Szkło do kosza zielonego, nie do lasu, mój kolego.
Jak no, jak no, jak to tak? Przecież stał tu zawsze znak. Dobrze wiedzą o tym dzieci, nie zostawiaj w lesie śmieci. Jak no, jak? Jak no, jak?
A skąd wzięły się te odpady? Przecież to szkło zagraża środowisku i rozłoży się w ziemi dopiero za tysiąc lat.
Co? To moje wnuki i wnuki ich wnuków, a także wnuki wnuków ich wnuków będą cały czas kaleczyć się o te szkło? Jak ich pra, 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 pradziadek?
To katastrofa.
Nie ma na to jakiegoś rozwiązania?
Jest! Segregacja odpadów. Takie szkło powinno znaleźć się w zielonych pojemnikach lub w workach, które spod domów odbiera specjalny samochód.
A gdzie oni to wywożą?
Do zakładów, w których szkło jest czyszczone i rozdrabniane. Później powstają z tego nowe produkty.
Co to za zwierz?
Biedny zwierzaczek. Wpadł w śmieci i przyczepiły się do niego metalowe puszki. <laughs> Nie, to nie jest zwierzę. To przyszłek. Robot z przyszłości, który przybył, aby pomóc mi uratować Ziemię.
Witajcie, leśni przyjaciele.
Mnie tam on się podoba. Widać, że twardy z niego gość. A żołędzie lubisz? Jak coś, to ja cię poczęstuję.
Bardzo dziękuję, ale nie jadam żołędzi.
A szkoda. Ja z kolei nie odmówię. O.
Wracając do tematu, nowe produkty? To znaczy, że z tych starych będą nowe szklane butelki?
Nie tylko. Szkło z recyklingu zostanie użyte do produkcji nowych opakowań szklanych, słoików i butelek do napojów, a także cegieł, ceramiki, biżuterii, włókna szklanego do ocieplania domów, farb i różnych tworzyw sztucznych. Takie szkło jest również używane do budowy dróg.
Wow! To co można wrzucać do tych pojemników, żeby zadbać o środowisko?
Puste pojemniki szklane, ale bez nakrętek. Na przykład słoiki czy butelki po napojach.
I, i to wszystko?
Tak, i to wszystko.
To chyba nie ma miejsca w tych pojemnikach, bo ludzie przywożą śmieci do lasu.
Może nie wiedzą, że odpady można również wywozić do P S Z O K, czyli punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych.
Mam pomysł! Potrzebne są nowe plansze informacyjne z napisem „To będzie dla ciebie szok”, ale zamiast do lasu śmieci zawieźć do P S Z O K.
Genialnie! Nie ma na co czekać. My porozmawiamy z leśniczym, żeby zrobił nowe tablice informacyjne przed wejściem do lasu. Masz rację, a my z Przyszłkiem poinformujemy o tym mieszkańców. Zatem do dzieła!
O, ale zaraz, zaraz. A ja? Ja też chcę pomóc. No nie, znowu zrobili mnie w konia.